Siema, zaczynamy drugi rozdział, Infiltracja, Uncharted, Zaginione Dziedzictwo. No i dobra, zobaczmy, co tu mamy. Możemy się podsadzić.
Chodź, podsadzę cię.
Gramy tutaj kobietą, Chloe Fraser. Nadine Ross wróciła na drabinę, którą poznaliśmy właśnie w Uncharted 4, jak przechodziłem.
No widzisz? Dzięki.
I co, musimy zjechać.
Chodź za mną. O, nie było tak źle.
Tutaj mamy trochę miejskiej dżungli.
Co teraz?
Cierpliwości.
Znaczy trafimy i ogólnie do dżungli też. No tu po mieście na razie się przemieszczamy.
Tylko ostrożnie.
To na pewno bezpieczne?
Nie?
Nie, nie, nie chcę spać, ja chcę przeskoczyć. Dobrze. Tutaj mamy iść.
Chodźmy, tędy. Wiesz, że oddalamy się od kryjówki Asava? Tak, idziemy trasą widokową.
Teraz już wiem, skąd te spóźnienia.
Załatwię go. Nie, ja to zrobię.
Kobra 1 do Kobry 5, odbiór.
No to co? Jedziemy, tam jest strażnik.
Przyjąłem, Kobra 1.
To jest bardziej z tego co widzę na razie na skradankę nastawione.
Dobra, gdzie teraz? W górę?
Pewnie z bronią też będziemy. O, jest skarb. Gwizdkowa zapalniczka. Muszę się rozglądać, bo przeminąłem jakiś skarb. Czy tam na górze, kurczę, chyba nie wiem. Czy tam się nie świeci? A teraz już nie wejdę, nie cofnę się. O. Albo rozpocząć jeszcze raz. Wczytaj ponownie punkt kontrolny.
Załatwię go. Nie, ja to zrobię.
Kobra 1 do Kobry 5, odbiór. Słyszę cię, Kobra 1.
Czyli nie, jest, zobaczcie. O, ale to trzeba się...
Przyjąłem, Kobra 1.
Pyk. Jest gwizdek w kształcie naboju. Trzeba się rozglądać.
Dobra robota. Dobra, gdzie teraz?
Dobrze.
W górę?
Mamy w górę, jeśli to w górę. Szukamy gdzieś przejścia. A, tu jest wózek.
Okej.
Posadzka.
Tam nas jeszcze nie było, ale bez palnika nie przejdziemy. No to czas na improwizację.
To jest nasz cel.
A wcześniej to niby co robiliśmy?
Ale tutaj nie wejdziemy. Też trzeba jakąś podsadzkę sobie załatwić. Żeby tu się za tą belkę złapać. Co? Muszę się tu złapać.
Dokąd się wybierasz? Chcę się tylko rozejrzeć, wyluzuj.
Ale co mi to da? Tu nie wejdę. Tak. Czy po prostu na dół schodzimy? Tak, tu są belki, pewnie trzeba... No nie spadaj. Trzeba będzie pewnie tutaj zejść. To jeszcze raz tutaj spróbuję.
Dokąd się wybierasz?
Tu mamy belkę.
Chcę się tylko rozejrzeć, wyluzuj.
Ale w sumie nie ma tutaj belek dalej. Czy na górę mam wejść? Nic tutaj nie mówię. Bo z tej strony też nic nie ma. Tu nie możemy po prostu się podsadzić.
Tu jest belka, ale tu nie ma żadnych przejść.
Tam nas jeszcze nie było, ale bez palnika nie przejdziemy. No to czas na improwizację. A wcześniej tego
Musimy tam się dostać. Tylko nie widzę tu pomysłu żadnego. Nie tutaj co mogę przeskakiwać. Albo mi się coś... To dziwne. Tutaj przejdę na drugą stronę. Tu jest jakaś belka. Tak, chyba tędy trzeba będzie iść. Widzowie.
No, zdecydowanie zasłużyła na swoją reputację.
Ty, tak się zastanawiam, a to po prostu przeskoczyć. Jest wózek do podsadzenia. Tędy pewnie nie wyjedzie tutaj. Zrzucimy i wtedy na spokojnie na belkę się wejdzie.
No to jazda.
Dobra, spycha. Nieźle. Spadliśmy.
Przepraszam.
Od tej pory unikamy skrzynek.
Okej, prawie wyszło.
Ale tu będziemy pewnie mogli przeskoczyć.
Przed tobą. Kurde.
Tu coś mamy? Jest. Podróżny kałamarz. Ale gdzieś już nie zobaczyłem, gdzie była kolejna, bo widzę jeden znak zapytania był ominięty.
Tanie materiały biurowe na każdą okazję.
Zawsze tyle gadasz podczas roboty?
Tak.
Dobra, co teraz tu?
Uważaj.
Tam jest strażnik. Trzeba uważać.
Dobra, zrzuciliśmy go z krawędzi.
Jednego problemu mniej.
Mam zwisnąć.
Jest tuż nad nami.
Widzisz, nie było tak źle.
Drugi to już jest przejście do góry.
Nie było. To zajmie sekundkę.
Tu mamy to otwieranie zamków, czego nie było w Uncharted 4. Musimy obracać.
No i tak.
Aha. Cutscenka się włączyła.
Można i tak.
Chodźmy po dysk.
Wybijamy się z buta.
Bardzo dziękuję. Bądź czujna, okej?
Ta. Chryste, czuję się jak w sklepie z antykami.
Asap się nie obijał.
Ile to wszystko jest warte?
No, wystarczająco dużo, żeby sfinansować małą rebelię.
Nie, odłóż, odłóż.
Chrześcijański artefakt.
To tego szukałaś?
Mamy skarby, artefakty, różne figurki.
Nie, tak tylko patrzę.
Nie wkurza cię to? Są tu same indyjskie zabytki.
To nie moja wojna. Unicestwienie i odnowienie.
O, jest skarb, zobaczcie.
Nikt nawet nie zauważy.
I znajdujesz 5 skarbów. Odblokowane osiągnięcie. Zobaczmy, co tu za notatkę mamy.
Pożyczę to na chwilkę.
Fraser, chodź tu.
Mhm. Wygląda dobrze.
Zamknięte.
Nie na długo.
Co było na mapie?
Gaty zachodnie, teren Hojsalów.
Niech to.
Nie przejmuj się, tyle i tak już wiedziałyśmy. Kurde.
No i jeszcze jeden.
Ach, skucha.
Tu gdzieś.
Ej, no! Piękny jest. Szlag, spadamy!
Nadine Ross. Cóż za niespodzianka. A ostrożnie, bracia. Ta kocica drapie.
Asav.
O, kopela. Wyglądasz tak samo jak kiedyś.
Jak miło.
Nie szukasz pracy? Ponoć Shoreline ma nowego szefa.
Przejściowe problemy. Dam sobie radę.
No, nie wątpię. Szkoda. Przydałby nam się ktoś taki jak ty, wiesz? Co tu robisz? Przecież to nie jest twoja specjalność.
Przepiękna kolekcja, naprawdę. Chloe Fraser, miłośniczka antyków.
Złodziejka. Pracujesz dla złodziejki.
Szefie, mamy problem.
Co?
Zaraz będę. Nasz dysk.
O, fakt, zapomniałam. Wcześniej błędnie uznałam cię za takiego tam średniaka.
O.
Ale udało ci się odnaleźć Imperium Hojsalów. Całkiem nieźle. Ich największy skarb Kieł Ganesi. To nie lada gratka.
Co ty robisz?
Trzy najazdy Persów, trzy wielkie wojny, mijają stulecia, a nikt go nie znalazł.
Bez obaw.
Nie łudź się. Twoją jedyną szansą na odkrycie jego lokalizacji jest skorzystanie z pomocy kogoś, kto pozna sekret artefaktu.
Kogoś, kto wie o Hojsalach praktycznie wszystko.
Właśnie.
Specjalisty od ich kultury i dziejów.
Mam dobre stawki.
Albo pasożyta, który chce żerować na nas po to, żeby się obłowić.
Czyli nie? Tak czułam.
Masz tupet. I dobrze. Ale nie potrzeba mi więcej ekspertów. Zabić, ciała wrzucić do rzeki.
Obejdzie się. Właśnie wychodzimy, a! Za nimi! Przez okno!
To rozumiem.
I jak zwykle mamy epicką ucieczkę.
Chodź! Musimy przedostać się przez rzekę!
Co powinniśmy zrobić?
Okej. Tędy!
No dobrze to wygląda. Ale
O cholera!
dobrze się nie
Tędy! Szybko!
Co ty tam odstawiłaś?
Grunt, że się udało.
Chciałaś mnie wystawić, tak?
Przecież improwizowałam. I ty się masz za zawodowca?
O co ci teraz chodzi?
Przez ciebie Asaf nas złapał. Nie zasługujesz na swoje 50%.
Wiedziałam. Chciałaś mnie wystawić. Oszustka pozostanie oszustką.
Wydaje ci się, że mnie znasz.
Uważaj. Takie cwaniary długo nie żyją. Rzekę masz tam.
Tak? Oby twój kontakt tam był. Szlak! No już, pora się zwijać! Chodź! Jestem za tobą! To trochę niebezpieczne!
Ucieczka to jest.
Tak, nie zatrzymuj się! Uważaj! O, na litość boską!
Walki wręcz też widzę jest trochę. No, na tym też się na początku wręcz. Mieliśmy gdzieś tam walki więzień.
Cieniasy, nie mieliście szans.
Wow, co to właściwie?
Coś jeszcze?
Co dalej?
Tylko się nie zatrzymuj! Idzie jak po masle. Przynajmniej nie leje.
No, tutaj nie przeskoczyłem.
Za mną!
Myślę.
Rzeka jest tuż pod nami! Jedź po przewodzie! Przygotuj się!
Udało się chyba.
Czy jeszcze nie wróci? No już miasto się skończyło. Idziemy do dżungli.
Jak wyglądamy?
Planowo. Dotrzemy za jakąś godzinę.
Świetnie.
Widzę, że znów mi te cutscenki się coś nie wczytują poprawnie. Teraz dźwięk zanikł. Nie wygląda to, jakby był problem. O, pominąłem. Dobra.
Już prawie.
Taki kawał drogi, żeby coś udowodnić.
Po prostu wolę się upewnić, dobra?
Wiesz, całkiem tu ładnie.
No, widoczki.
I patrz. To ci dopiero.
Czy nie ma jakiejś dużej różnicy? To praktycznie ten sam silnik, to tak
Wybacz, że w ciebie zwątpiłam, Chloe.
To hojsalskie?
samo jak Uncharted 4 grafika.
No jak? To nie jest nowy budynek. Jesteśmy na dobrej drodze. No co?
Coś tu nie gra.
Wciąż to powtarzasz.
Nie. Za nami ze 100 kilometrów, a po Asavie ani śladu.
Gdzie twój optymizm? Może go wyprzedziłyśmy?
Nie sądzę.
Zajmę się kłem. Asaf jest twój.
Ma się rozumieć. Spotkamy się przy aucie.
Ja?
No dobrze. To był krótki rozdział drugi.
A, dokładnie na swoim miejscu.
Rozdział trzeci w kolejnym odcinku. Dzięki, że byliście, że oglądaliście. Trzymajcie się, zostawcie łapki w górę, komentarz. Do następnego razu. Cześć.